Ja się witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Minecraft, a wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał, tylko 25 subskrybentów. Ja zauważyłem coś takiego, że tu coś jest. Taki pan.
Zielony, piona.
No, Fiona.
Piona!
Ogólnie przed odcinkiem jeszcze to było, nie wiem, w sumie wam to nigdy tego nie pokazywałam,
Nie, pokazywaliśmy na jednym z odcinków.
ale jeszcze raz, to jest właśnie takie patrzenie na potwory i ogarnąłem, o, tu zapomniałem tego dać, ale już nie mam bruku przy sobie, po prostu takie wyjście.
Tylko
Tu można też patrzeć na potworki.
nie, tu akurat to były wybuchy.
A, okej. Ale może jakiś się zespałni.
Ale wybuchy creeperów.
Dobra, ale może jakiś się zespałni. Dzisiaj robimy fontannę. W sensie urządzę fontanna, ale to...
8, czekaj, czekaj. Trzy propozycje. 8 na 8 na 8, 10 na 10 na 10, 16 na 16 na 16. To są trzy wielkości, a 8 na 8 na 8 jest średnia. Dwie wielkości. 10 na 10 na 10 albo 16 na 16 na 16.
Powiem ci tyle. Może 8 na 8 na 8, bo ty masz jeden stack kwarcu?
No.
Ja też mam jeden stack. To jest 128, 8 razy 8, 64, 8 to jest ponad ten, więc może nad 8 na 8 na 8 nam nie starczyć. Chociaż to by wtedy wielki taki, chociaż to by był taki wielki kloc, więc lepiej na 8 na 8 na 8 przeliczenia.
To ja mogę pójść po jeszcze kwarc. No to budujemy kwadrat na 8 na 8 na 8 odtąd.
Bo to nie... To buduj wysokość.
A to będzie taki, to będzie taka fontanna.
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. R, D, T, T. Tu. Teraz się nie pomylić. Znaczy w sumie ja mam kilof, ale lepiej się nie...
Dobra, czekaj, teraz tego nie zabudowywuj.
Podłogę.
No, podłoga. Czekaj, mam mega łopatę, posuń się.
O kurde. Tam jeszcze są dziury. Obok wykopałaś.
Jeszcze może pójdę po stak kwarcu. Zaraz.
No.
Okej. Zaraz, czekaj.
Do 8 do góry. Mam 41 sztuk.
A nie. Musimy 9 zrobić.
Czemu?
Bo będzie krzywo, jak zrobimy 8.
A.
Musimy 9 albo 7.
No to 9.
Tak, jak kilof niszczy kwarc.
Widzę. Czyli jeszcze jeden w każdą stronę.
Trzymaj, to twoje, to twoje.
Czekaj. O kurde, aż mi słuchawki spadły.
Tak.
A, i znowu zapomniałem, widzowie, znowu zapomniałem nazwę TikToka mojego i zielonego dać.
Czyli
Więc będzie jak nie zapomnę, to najprawdopodobniej dzisiaj wstawię pod tym odcinkiem.
jest. Już, jest git, jest git.
Ale jeszcze tu powinno być. Czy nie?
Czekaj.
Bo teraz jest 9 na 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czekaj, co? Co? Czekaj. Zabudowywujemy to, bo już się mylę.
Ja nie mam czym.
Trzeba będzie więcej wiaderek, ale to trzeba będzie więcej wiaderek wody, ale tutaj obok mamy jezioro.
Czyli... No to tyle, dobrze. Ja przy sobie mam jedno, więc...
Dobra, czekaj, czekaj. O tu raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Raz, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i...
Kurde.
Nie, my na pewno nie zbudujemy tego na dwa staki.
No to będziesz musiał po więcej pójść.
I teraz tu jest... Tu nie ma środka!
Jest.
Ale równy środek.
Tu jest na 3. Nie popychaj mnie. Tu jest na 3, do 3, tu jest na 4. Aha. To musi...
Musimy mieć równy. To czekaj, to trzeba wyburzyć.
Tą jedną ścianę, no. I tu dać.
I tu dać właśnie.
Ojej. I teraz środek.
Teraz tu mamy środek. Tak, tu mamy środek. I teraz. Tak, łopata.
Ja wiem, że ja mam łopatę, ale <laughs> nie chce mi się.
Super łopata, super łopata. Pum. Pum.
A, jeszcze jedno. Pod tym blokiem. Da, o to. Stawiać to, czy niepotrzebne?
No, stawiać blok. To jest potrzebne.
Pod tym. Ale nie, chodzi mi o ten, na tym stoję. Bo było tak. I pod tym mam blok.
No tak, to tak ma być.
Tak? Dobra. I teraz... A...
Albo czekaj, czekaj.
Jedno kliknięcie, 4 bloki wykopane. No.
I teraz raz, dwa.
Albo po prostu mogło...
I teraz trzeba zrobić takie...
A, wiem. W każdą stronę?
No.
Czekaj, ja tu wskoczę.
Nie mam bloków.
Ja mam 26.
Idę po następne.
Idź. Taki kwadrat ma tu być.
No, tylko nie wiem, czy on nie powinien być o jeden mniej. Tak sobie.
Dobra, to idź po kwarc, ja to już załatwię. Już. Teraz daj mi tego kwarca, to...
Dobra, mam 14. Mam 14 kwarców.
Teraz do góry.
A nie, chwila, czekaj. On był dobrze.
To nie, to powinno być chyba jeszcze. No właśnie. Teraz tak dziwnie. No i...
Tu masz dwa kwarce do postawienia.
To idź po kwarca. I teraz tu. Ile?
Rób to wyżej.
2 wyżej?
No, dwa wyżej. I o jeden ten.
Czyli czekaj. Dobrze, czekaj. Tam było raz, dwa, raz. Dwa. I teraz tu. Lekko mniejszy kwadrat.
A, znalazłem na razie jeden do kwarcu.
Oj, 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 to ci się nie przyda.
No może się przydać, ale na jeden ten.
No i według moich obliczeń to jest okej.
Chodzimy do tego. Tu nie ma. Według moich obliczeń nie znajdę więcej chyba kwarcu.
Ładniej by tu wyglądało, jakby było jeszcze tak to wykopane.
Chwila, a gdzie moja elytra?
Tam, tam, tam.
No nie, ej, serio, ja nie mogę znaleźć więcej kwarcu.
Ja mam 18 sztuk i chodź zobacz, jak to wygląda.
Może ty coś masz. Widzowie, trzeba będzie pójść do Netheru.
Nie, ja mam chyba w domku swoje. A poza tym chodź sprawdź tu fontannę, ja mam 18 sztuk kwarcu, więc nie wiem, czy więcej trzeba będzie. Może nie. Chodź zobacz.
Ja mam jedną sztukę.
Ale chodź zobacz.
No idę, idę. No dobrze, i na samej górze postawimy jajo smoka.
Dobra, to daj mi te jajo, ja się wepsnę tu.
Czekaj, nie, czekaj. Ale tu po środku, ale tu w środku ma być to.
Ale to wtedy ładnie wygląda.
Ale nie, bo to tak ma być.
A.
Bo woda spłynie tutaj do środka i będzie źle.
A. Ja tu podbudowałam. Teraz tu jeszcze.
Czekaj tylko.
Jajo.
Nie, nie jajo. Bum, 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 bum. Czekaj, bo... Obuduj tutaj ten środek. A ja pójdę na chwilę do twojego domku.
Dobra. Dobra.
Żeby sprawdzić, czy masz jakiś tam kwarc, chociaż tak.
Ja chyba w swoim domku mam.
No właśnie mówię, że idę do twojego.
A, ja usłyszałam, że do swojego. W największej skrzynce pewnie.
Ja muszę obejść... Ja obchodzę twój cały domek, żeby przejść do tego. Do środka.
Czego? Czemu?
Do środka. Bo byłem od drugiej strony domku. W tej skrzynce jest 57 kwarców, w drugiej skrzynce nie ma kwarców, w trzeciej skrzynce nie ma kwarców i w piątej skrzynce też nie ma kwarców, ale za to mam 57.
Aha. Ale weź jedno.
57.
Co zostanie, to moje.
Okej, okej.
I co, wylać na to wodę na samą górę? Nie, bo ty wtedy to woda zniknie.
Nie, zobaczysz o co, jak, gdzie, kiedy, o co biega.
Okej. Ale ogólnie to nieźle wygląda. Jest okej.
Najpierw to, po pierwsze, to ja nie wiem, po co ja brałam te 57 kwarcu teraz.
Okay. Niepotrzebne.
I zaraz zobaczymy jak...
O! Mam wiaderko. Jak to
Zaraz zobaczę, jak to będzie wyglądać.
I jakby od samej góry, ale od boku? Jak, nie wiem.
Nie, zobaczysz, zobaczysz.
No bo ty mi nic nie mówisz, ja nie wiem. Jeszcze tu by na dole się przydało. Teraz tak z każdej strony na samej górze. Tak?
Wiem, no tak.
No to ja to robię.
Ale nie na samej samej, bo na samej samej będzie ja już mogę.
Wiem, wiem, wiem. Teraz tam wrócić się. Biegnę tam do ciebie.
I teraz tutaj w rogach, patrz, tutaj w rogach wypełnić.
Dobra. Tu już.
No i jeszcze pod tym blokiem.
Tu trzeba, tu trzeba. Jeszcze trzy sztuki. A tu cwaniacko wejście jest. A ja się wspinam po tych górach i wodą sobie pomagam. Ja tu? A dobra.
No, wlej to, wlej to.
Gdzie ty dałeś to?
W rogu. Pod tym blokiem, pod tym... Patrz, co się dzieje.
A.
Patrz, i nieskończony ten.
O. I gitę z majonez.
No i nieskończone źródełko.
Ocean to nieskończone źródło.
Nie wiem.
Ale patrz, patrz, co tu się dzieje. Czemu tu jest obudowany ten, czemu tu jest blok pusty?
Może tu jeszcze wylać. O!
No i o to chodzi. I teraz będzie git. O Jezu, czemu tu deszcz pada na tym serwie?
Jak to wygląda? No tak jakoś dziwnie.
To znaczy dziwnie.
No popatrz, dla mnie to jak jakaś wielka kula wody, a nie fontanna.
A wiesz dlaczego?
Czemu?
Po pierwsze, dlatego...
To wielki kloc wody, a nie bąbelki takie.
Przynieś mi wodę, przynieś mi wodę.
Dobra. No. Dorzuciłem?
Nie.
W ogóle mi to gdzieś zniknęło.
Leży tu wiaderko!
Gdzie?
Tu!
A, widziałam, dobra.
No, w kwarcu rzucaj.
Czekaj, czekaj.
O tu.
Misja. No łap.
Prawie, prawie.
No kurde.
Dobra, nie.
Nie, ja ci... To podam.
No, daj mi.
A idź ty. Gdzie to dać?
Daj mi.
Gdzie to dać?
Daj mi to! Mówię, daj. Dobra, tam jest twoje wiaderko na dole, jakby to. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Teraz jeszcze lepiej wygląda.
No, niech będzie. Chyba że
Przynajmniej, ale patrz, mniejsza fontanna 6 na 6 na 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
5.
Nie, no załóżmy 5.
Musi być na nierówno 5 na 4 najwyżej, bo nie będzie środka. A nie, jest środek.
Tu jest już środek.
Kurde.
5 na 5 na 5. I przykładowo to miało tak wyglądać. No, no. To ma być w dircie. Hop.
Dwie fontanny będą stały.
Hop.
Czy ty?
Ale to jest o wiele mniejsza fontanna jakby co, więc... Ale no, przykładowo, patrz.
Ale czekaj, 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 czekaj. Bo mi coś Dobrze, ale czekaj.
Patrz, jak to będzie wyglądać.
Zniweluj tą wodę. Bo ja chciałem ci coś pokazać.
No to po co stawiałeś tam blok?
Zniweluj tamtą wodę. Bo ja chciałem, coś wyobraziłem sobie. Ładnie by wyglądało, gdyby było tak, tak, tak. No tam może nie, ale na przykład tu jeszcze. I teraz na górę wyle.
Ale i patrz, i patrz, i patrz, i patrz.
No to tamto trzeba by było większe, ale ładnie to wygląda przynajmniej.
To jest git, nie marudź.
No, niech będzie.
Ale patrz, patrz, jak to będzie ładnie wyglądać, jak postawię jajo smoka. Uwaga. Weź tu obok mnie, chodź.
Chyba wszystkie bloki wziąłem.
Podbuduj się. Czekaj. Patrzcie, widzowie, jak to będzie ładnie wyglądać. 3. To jest ta chwila. 2. To ten moment. 1. Patrz teraz.
Au.
Może ledwo co widać, ale podejdź.
<laughs> No ledwo, no właśnie.
Tak? I to się nazywa miejsce do smoczego jaja.
Ja tego kwarcu sobie wezmę.
Ja też ci dam, bo pewnie mam gdzieś pełno w domku, a nie mogę tego znaleźć. No i to się nazywa fontanna.
Normalna to by miała jakieś takie bąbelki, coś, ale dobra, niech będzie tak.
Minecraftowa, rozumiesz? To jest Minecraft.
Chyba że za pomocą komendy.
Chyba że... Nie, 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 nie.
Nie.
Żadnej komendy.
Co?
Chodź na chwilę do Netheru, chodź na chwilę do Netheru.
<laughs> O Boże.
Ale nie, zobaczysz, to będzie 5 sekund i wychodzimy. Nie, może nie 5 sekund, ale to się bardzo szybko jest ten.
Czemu leje? Au.
Nether, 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 nether.
W końcu się lawa wzięła. O kurde! Trzeba zejść tam na dół. TP. Granie na kolanie.
Zniknęła mi woda, zapomniałam, że nie można tu wody dać.
<laughs>
A, na dół trzeba.
No. Na dół, na dół.
Abym zrobił wiadro challenge.
Wiadro challenge w netherze?
No.
Tu jest.
Au. Co? A, wiem, o co ci chodzi już.
Będziemy mieć bąbelki.
Ale tego chyba ja mam w domu.
Dobra, tam będzie świeże.
Czekaj, ile tam... W sumie szybciej będzie. Bym się nie odrodził w domku, bym się zdziwił.
To byś się do mnie tepnął.
Czemu tu jest dziura?
Zaraz zobaczysz.
A, bo, dobra, myślałem.
Czekaj, co? Czemu to magma nie daje bąbelków?
Co?
Nie mów mi, że trzeba sandstone.
Nie, nie, nie. Trzeba magmę. Tylko może jest pod wodą i nie działa to? Albo masz efekty wyłączone, może ja też mam.
Nie, no, na tym jeziorze to działa.
Nie wiem, czekaj, zaraz sprawdzę.
Nie, sandstone! Nie, magma działa.
Nie! Czekaj, gdzie to było? Ustawienia graficzne.
Nie, wiem co trzeba, wiem co trzeba, wiem co trzeba. Patrz teraz. Trzeba po prostu dać o wiele niżej. Bo to nie ma miejsca. Wypycha to, czy nie wypycha? Ej, bo to nie daje bąbelków. Trzeba jeszcze niżej.
To nie tu.
Ej, co jest? To nie jest przez graficzne, bo jak dajemy na to ten, to i tak nie działa. A na jeziorze to działa. Więc to nie jest przez graficzne ustawienia.
Już tego się... A ty, papuga, co się gapisz?
Wiem dlaczego.
Czemu?
Daj jeszcze wiadro, o tutaj wylej, o tu na ten kloc albo wodę.
A.
Trzymaj.
To nie moje wiadro.
Twoje.
Nie, bo tamte było moje.
Które?
No te, co masz.
No na pewno. No na pewno, jeszcze mi kłamie tutaj.
Pam, pari, pa, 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 bum.
Wiem, zrobimy beacona w następnym odcinku, tylko trzeba Withera pokonać.
Nie.
Tak. Jeszcze ja czterech Witherów samemu pokonam.
Dobrze, już nie opowiadaj.
A ten normalnie nie chce ze mną jednego Withera pokonać.
My z tego nagrywaliśmy, jak my to jego biliśmy. Ja nie chcę po prostu.
Wiem. Ale ja już mam tam przygotowane miejsce w obsydianie.
Ale on niszczy obsydian.
Głęboko pod ziemią. Wiem, ale głęboko pod ziemią.
My to robiliśmy w obsydianie, pod ziemią.
Dobra, stój, daj mi powiedzieć. Po pierwsze, miałeś żelazne, ja miałem diamentowe. Mam nederytowe, ty masz diamentowe.
Czemu masz strzałę w ręce?
Nie wiem, bo trzymam. Nie no, żartuję. I może jeszcze po tym odcinku dam ci nederytowe rzeczy. Bez enchantu.
Albo dasz po prostu mi nederyt, ja sobie te rzeczy ulepszę.
Dobra, kończymy.
Na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara widzowie.
Nara.
Ale gardło mi boli trochę.